W drugiej serii cyklu Projekt Mieszkanie znów pojawią się eksperci z KZ Nieruchomości. Agenci do zadań specjalnych opowiedzą o pracy pośredników oraz udzielą porad. Ale najpierw poprosiliśmy o skomentowanie aktualnej sytuacji na rynku nieruchomości, bo ta niestety przypomina ostatnio roller coaster. Dlatego tak ważne są wiedza i doświadczenie, no i trzymanie ręki na pulsie. Pandemia, wojna i niestabilna sytuacja gospodarcza powodują wiele wahań. Jak wynika z ostatnich danych, w Pile bardzo wzrósł popyt na mieszkania do wynajęcia.
W bardzo krótkim okresie czasu zostały wynajęte wszystkie albo większość mieszkań i w tej chwili ewidentnie mamy nadwyżkę popytu nad podażą. Oferty zdarzają się bardzo rzadko i bardzo...
A co za tym idzie, ceny też, nie? Ceny odstępnego są znacznie wyższe niż w styczniu czy w lutym tego roku.
Tak, w przypadku najmu mamy listy kolejkowe. I oczywiście na drugim biegunie mamy rynek deweloperski, gdzie w związku z rosnącymi stopami i rekomendacją KNF-u mamy duże wyhamowanie tej sprzedaży i ewidentnie dużo mniejsze zainteresowanie.
Dużo mniej osób, dużo mniej klientów ma zdolność kredytową albo po prostu mają tą zdolność na niższym poziomie. Stąd też jest mniej klientów kredytowych poszukujących mieszkań bądź domów. Za to jest też spora część klientów gotówkowych czy klientów, którzy tylko częściowo dofinansowują się kredytem przy zakupie nieruchomości.
Tak jest. I w związku z tym część z tych klientów, którzy planowali kupić mieszkanie, woli je wynająć, ponieważ nie ma zdolności lub raty kredytów są na dzisiaj wyższe niż wartość czynszu. Dlatego też zasilają tak czy siak bardzo dużą grupę poszukujących i w związku z tym tych mieszkań jest faktycznie dużo za mało niż moglibyśmy ich wynająć.
Dokładnie, cały czas brakuje mieszkań i dwupokojowych, nawet trzypokojowych, jeżeli tutaj mają zamieszkać w nich rodziny. Dużo osób też spodziewało się obniżek cen mieszkań i domów. My przy transakcjach dużej obniżki ceny nie zauważamy na tą chwilę. Dużo osób też czekało, aż będą zgłaszać oferty osoby, które nie będą mogły spłacać kredytów zaciągniętych przez siebie na nieruchomości. Natomiast w związku z wakacjami kredytowymi widzimy, że dużo osób korzysta z tego i decyzję o sprzedaży wstrzymuje na tą chwilę, oczekując, co przyniesie przyszły rok.
Dokładnie, dlatego też jako firma absolutnie podchodząca profesjonalnie do obrotu nieruchomościami stale monitorujemy rynek, staramy się nadążyć za legislacją, która jest bardzo dynamiczna, począwszy od zmian w związku z podniesieniem stóp, poprzez wakacje kredytowe, jak również kolejne zmiany, które nadchodzą już za chwilę, chociażby w decyzjach o warunkach zabudowy. Stale staramy się śledzić ten rynek i stale informować naszych klientów tak, aby mogli być na bieżąco i podejmować najbardziej racjonalne i najbardziej wyważone decyzje, bo prawda jest taka, że dobry obrót nieruchomościami to obrót oparty o rzetelne informacje. Rynek nieruchomości jest w zasadzie na pierwszej linii wrażliwości tego wszystkiego, co się dzieje w związku z wojną, w związku z drożyzną, w związku z inflacją, w związku z rosnącymi stopami. Każdy z tych elementów ma bardzo duże znaczenie, odgrywa niezwykle ważną rolę.
I biorąc pod uwagę nasze doświadczenia od końca lutego czy od marca, widzimy, że każdy miesiąc może być inny i każdy miesiąc może przynieść nowe czynniki mające wpływ na to, co się dzieje na rynku nieruchomości, jak chociażby wakacje kredytowe, które spowodowały, że część ludzi jednak zdecydowało się nie zgłaszać mieszkań do sprzedaży, chociaż wcześniej to planowali.
Jak słyszeliśmy, niestabilna sytuacja na rynku nieruchomości jest wynikiem wielu czynników, dlatego wszystkim, którzy zajmują się biznesem mieszkaniowym lub po prostu zamierzają nabyć własne M czy wynająć lokal, już teraz polecam kolejne odcinki cyklu Projekt Mieszkanie.